Kumacie, że kostka Rubika obchodzi swoje 50. urodziny? Pół wieku czekała na mnie, abym ją ułożył. Spróbujmy. Misja pierwsza. Wokół żółtej kropki ustawić cztery białe pola. Czy wiedzieliście, że kostka Rubika ma aż 43 tryliony możliwych kombinacji, a tylko jedno rozwiązanie? Mam nadzieję, że uda mi się ją rozgryźć. Mamy to. Misja druga. Stworzyć całą białą podłogę. Kostka Rubika została wymyślona przez Erno Rubika jako narzędzie edukacyjne. Mało kto wtedy wiedział, że ta magiczna kostka stanie się światowym hitem. Mamy to. Misja trzecia. Na każdej ściance ułożyć dwie linie tego samego koloru. Rekord świata w ułożeniu kostki Rubika to mniej niż 4 sekundy. Mi jeszcze bardzo daleko do tego wyniku. Let's go! A nie, jeszcze jedno pole. O kurczę. Pierwotnie kostka Rubika była znana jako magiczna kostka, zanim stała się popularna na całym świecie jako kostka Rubika. Średnia liczba ruchów potrzebna do rozwiązania kostki Rubika to tylko 20. To tak zwana liczba Boga. Ja